Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku mojego wideobloga. Tytuł dzisiejszego odcinka to Nie taki egzaminator straszny, jak go malują. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omawiania dzisiejszego odcinka, chciałem Was poinformować, że możecie mój kanał zasubskrybować, możecie również ocenić ten film, możecie również go skomentować. Serdecznie zapraszam do skorzystania z takiej właśnie możliwości. Moi drodzy, egzaminator testujący naszą wiedzę podczas państwowego egzaminu, egzaminu na prawo jazdy, spędza wielu osobom sen z powiek. Jako trener pozytywnej jazdy mogę zdradzić moim widzom, że bardzo często ci widzowie <laughs> właśnie opisują swoje uczucia, które towarzyszą im przed samym egzaminem. Zdarza się tak, że nie ma jeszcze nawet kontaktu wzrokowego z tym egzaminatorem, a już pocą się niektórym ręce, zaczynają się pewne dolegliwości żołądkowe, coś nas ściska, nie możemy mówić, jakby ktoś nas dusił. Dodatkowo każdy, nawet najbardziej luźny kołnierzyk czy luźna bluza staje się w tym momencie za ciasna. Czujemy uderzenie gorąca, denerwujemy się. Denerwujemy się, ponieważ musimy się spotkać z osobą, która za chwilę będzie testować nasze umiejętności, będzie je sprawdzać, oceniać, co jest bardzo ważne. Każdy człowiek naturalnie boi się oceny, no i z tego powodu gdzieś pojawiają się takie objawy, o których przed chwilą opowiedziałem. Dla bardzo wielu odkryciem jest to, że ten egzaminator niczym nie różni się od innych ludzi, jest dokładnie taki sam jak my, albo taki sam jak nasi koledzy, znajomi, sąsiedzi. Jeżeli jest taki sam jak my, jeżeli jest taki sam jak nasi sąsiedzi, znajomi, no to jaki jest? No, jest taki, jaki jest przekrój społeczeństwa. Możemy trafić na egzaminatora, który jest leniwy, który jest zły, który jest odburkliwy, ale możemy również spotkać egzaminatora, który jest wesoły, dowcipny zabawny. Nawet jeżeli ktoś, jakiś człowiek ma naturę pesymisty i przez cały czas gdzieś w głowie kłębią mu się czarne myśli, to wcale nie znaczy, że ten ktoś nigdy się nie uśmiechnie, nigdy nie opowie żadnego dowcipu i nawet niekoniecznie ten dowcip musi być tylko i wyłącznie oparty na jakimś sarkazmie. Dlaczego ciężko nam zrozumieć, nie możemy tego pojąć, że ten egzaminator jest dokładnie taki jak my? Dlaczego? No posłuchajcie, tu jest przede wszystkim bariera, bariera stanowiska. Jakby nie było, to jest egzamin państwowy. My jesteśmy petentem, czyli jesteśmy kimś, kto przychodzi do jakiegoś urzędu, żeby załatwić jakąś sprawę. Natomiast egzaminator jest, jakby nie było, urzędnikiem. No przynajmniej w takiej roli występuje. Występuje w roli takiego urzędasa, <laughs> który sprawdza nasze umiejętności, notuje, sprawdza, rejestruje, no robi wiele różnych rzeczy, które mogą nas niepokoić. No i oczywiście jeszcze do tego wszystkiego dochodzi ta kwestia oceny, o której wspomniałem wcześniej. Tak naprawdę nikt nie lubi być oceniany. Wróćmy jeszcze na chwilę do tej sprawy związanej z postrzeganiem egzaminatora jako urzędnika, jako reprezentanta jakiegoś urzędu, jakiejś instytucji, która gdzieś tam znajduje się w jakimś niedostępnym gmachu i tak dalej. Z czym kojarzy się w Polsce urzędnik? No, urzędnik nie kojarzy się zbyt dobrze. Zazwyczaj kontakt z urzędnikiem nie jest zbyt miły w powszechnej świadomości. Kojarzy się z jakimiś wyrzeczeniami, nawet jeżeli jest to tylko i wyłącznie strata czasu, to i tak jest to bardzo bolesne, a czasami jeszcze do tego dochodzi strata pieniędzy, wiadomo, opłaty skarbowe, podatki. No to jest to, co zazwyczaj gdzieś tam pojawia się w tle obok tego obrazu urzędnika. Do tego dochodzi jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie w Polsce mniej więcej od połowy, od końca w zasadzie XVIII wieku urzędnicy nie kojarzą się z niczym dobrym, z niczym pozytywnym i jest pewnie coś takiego jak taka zbiorowa świadomość, zbiorowa pamięć naszych przodków i my, mając do czynienia właśnie z jakimś urzędnikiem, niekoniecznie prawdziwym urzędnikiem, ale kimś, kto w roli takiego urzędnika właśnie występuje, tak jak ten egzaminator na egzaminie, na prawo jazdy. Czujemy, że coś jest nie tak i gdzieś po prostu zaczyna nas coś <laughs> denerwować, zaczyna nas coś swędzieć, zaczyna nas coś drapać, po prostu czujemy się niekomfortowo. Właśnie dlatego, że ten urzędnik nigdy w Polsce nie kojarzył się z czymś dobrym, z czymś pozytywnym. Co możemy zrobić z tym fantem? Co zrobić, żeby się nie denerwować, aż tak bardzo nie stresować tym, że za chwilę spotkamy się z egzaminatorem? Moi drodzy, według mnie należy przygotować się psychicznie do tego egzaminu. Należy po prostu dowiedzieć się jak najwięcej na temat tego, jak taki egzamin wygląda, oraz należy też przygotować się do samej rozmowy, do samego zachowania się właśnie w spotkaniu z tym egzaminatorem. Tym celom służy właśnie moje szkolenie, moje autorskie szkolenie, jak zdać egzamin na prawo jazdy, motywacja, działanie i sukces. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy są w trakcie szkolenia, którzy przygotowują się do egzaminu, albo jeszcze nawet nie podjęli decyzji o tym, jaką szkołę nauki jazdy wybrać, żeby zainteresowali się właśnie moim szkoleniem. Na stronie, specjalnej stronie szkolenia jakzdaćegzamin.janekzjanek.pl znajdują się wszystkie najważniejsze informacje właśnie związane z tym szkoleniem. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z tymi informacjami. Moi drodzy, ja jak zwykle jestem ciekawy, jakie Wy macie przeżycia związane właśnie z egzaminatorami, jak do tych kwestii podchodziliście, jak wreszcie wyglądał ten kontakt. Oczywiście może się <laughs> zdarzyć taka sytuacja, że jeszcze tego egzaminatora, który przeprowadza państwowy egzamin na prawo jazdy, nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć. Na przykład jesteście właśnie w trakcie szkolenia. Również napiszcie o swoich obawach, swoich oczekiwaniach, bo te oczekiwania są również ważne. Nie tylko ważne są obawy. Będę bardzo wdzięczny za wszystkie Wasze komentarze. Pamiętajcie również, że na dole tego filmu istnieje możliwość jego oceny. Jest taka łapka w górę, bardzo sympatyczna. Będę wdzięczny, jeżeli film zyskał Wasze uznanie i będziecie mogli tą łapkę kliknąć. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam. Janek z Janek.